Witam wszystkich. Nazywam się Maja Jastrzębowska i jestem neuronaukowcem na Freie Universität w Berlinie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak tak naprawdę widzimy świat wokół siebie? Wiele osób myśli o widzeniu jako o prostym, mechanicznym uchwyceniu rzeczywistości, podobnym do zrobienia zdjęcia. Tymczasem nasz mózg stale otrzymuje duże ilości niepełnych wskazówek w postaci informacji wzrokowych, które łączy w spójny obraz otoczenia. Czynniki takie jak kontekst, doświadczenia i oczekiwania silnie wpływają na naszą percepcję, czasem nawet bardziej niż same sygnały docierające poprzez oczy. Widzenie przypomina więc bardziej pracę detektywa niż działanie aparatu fotograficznego. Takiej właśnie metafory użyję, aby przybliżyć Wam pojęcie przetwarzania wzrokowego w mózgu. Pokażę Wam, w jaki sposób nowoczesne, nieinwazyjne techniki obrazowania mózgu w połączeniu z psychofizyką oraz modelowaniem matematycznym pomagają nam zrozumieć ten detektywistyczny proces, który nieustannie zachodzi w naszych głowach. W trakcie interaktywnego pokazu iluzji optycznych przyjrzymy się, jak proces widzenia może nas zwodzić, a mózg, niczym doświadczony detektyw, stara się wyciągać najlepsze możliwe wnioski na podstawie niejednoznacznych informacji. Zobaczymy, że to, co widzimy, jest interpretacją, a nie wiernym odzwierciedleniem rzeczywistości.